Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Smakowite Dania i zapraszam na przepyszne ciasto tiramisu. Będzie to ciasto na biszkopcie nasączone kawą, na bazie serka mascarpone, posypane kakałem. Idealne na podwieczorek. Zapraszam do wypróbowania tego pysznego przepisu.
Przygotowanie ciasta rozpoczynamy od zrobienia biszkoptu. Do miski wrzucamy oddzielone od żółtek białka i ubijamy je na sztywną pianę. Pod koniec ubijania wsypujemy cukier i jeszcze chwilę miksujemy. Do ubitej piany dodajemy żółtka, przesianą mąkę oraz proszek do pieczenia. I całość bardzo delikatnie mieszamy łyżką. Masę biszkoptową przekładamy do posmarowanej tłuszczem i posypanej mąką tortownicy, wyrównujemy wierzch i pieczemy 40 do 50 minut w piekarniku rozgrzanym do 180 stopni Celsjusza. Po upieczeniu i wystudzeniu biszkopt przekrawamy na pół. Następnie przygotowujemy masę. Do miski wlewamy śmietankę kremówkę i ubijamy na sztywno. Pod koniec ubijania wsypujemy cukier puder oraz stopniowo dodajemy serek mascarpone. Jedną część biszkopta nasączamy wystudzoną kawą, około pół szklanki. Na biszkopt nakładamy połowę masy z serka mascarpone i śmietanki. Brzegi i wierzch ciasta wyrównujemy. I posypujemy kakao. Na kakao kładziemy drugą część biszkopta odwróconą górną częścią do dołu i nasączamy pozostałą kawą. Na wierzchu kładziemy pozostałą część masy, dokładnie rozsmarowujemy i posypujemy kakao. Tak przygotowane ciasto wstawiamy na 2 godziny do lodówki. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowitedania.blogspot.com.